Witajcie w kolejnym odcinku z serii strasznych historii youtuberów. Dziś Olek z kanału Dafuq opowie wam swoje niepokojące historie z życia. Zaczynajmy.
Jakieś siedem lat temu, czyli była to chyba druga klasa gimnazjum, przytrafiła mi się naprawdę dziwna i przerażająca sytuacja. Poszedłem spać około dwudziestej czwartej, jak to zazwyczaj robiłem. I do tego momentu wszystko było w jak najlepszym porządku. To, co przytrafiło mi się w trakcie snu, było jednak czymś, co do tej pory uważam za najbardziej przerażającą rzecz, jaka mnie do dziś spotkała. Nagle obudziłem się w środku nocy, no przynajmniej wtedy tak mi się zdawało. Początkowo chyba nie zdawałem sobie sprawy, że praktycznie już nie śpię. W pewnym momencie, gdy to do mnie dotarło, poczułem się dość dziwnie, ale jeszcze wtedy nie wiedziałem dlaczego. Chwilę później usłyszałem dwa ciche uderzenia o podłogę. Uznałem, że siostra w pokoju obok jeszcze nie śpi i przesuwała krzesło. Po chwili jednak te puknięcia przerodziły się w odgłos biegania. Coś jakby małe dziecko biegało na boso po pokoju. Trwało to mega krótko, ale wyraźnie było słychać, jak przyspieszało, po czym odgłos zniknął. Zastąpił go jednak przeraźliwy demoniczny śmiech, który dochodził jakby z każdej strony, łącznie z echem. W tym momencie moje przerażenie było na tyle duże, że miałem gdzieś, że obudzę wszystkich w domu i wyjdę na dziwaka. Tak więc zacząłem krzyczeć, a właściwie przynajmniej chciałem. W momencie jak zamierzałem wykrzyczeć imię siostry, moja twarz pozostała nieruchoma i poniekąd czułem, jakbym krzyczał wewnątrz. Jeżeli przedtem nie byłem totalnie przestraszony, to właśnie teraz to nastąpiło. Jeżeli nic nie mogłem z siebie wydusić, chciałem szybko wstać, żeby chociaż zapalić światło. Jednak i w tym przypadku nadal leżałem w bezruchu. Było to uczucie podobne do owinięcia się bardzo ciasnym śpiworem i ruszania się wewnątrz niego. Czułem, jak ruszałem się w obu kierunkach, jednak obijałem się o ten metaforyczny śpiwór. Wtedy stało się coś, dzięki czemu byłem w stanie normalnie funkcjonować i samoistnie wykrzyczałem imię siostry. Co ciekawe, w trakcie tego całego zajścia w telewizji naprzeciwko mojego łóżka leciały normalne wiadomości. Jednak kiedy się ocknąłem, telewizor był całkowicie wyłączony. Pamiętam, że po tej sytuacji przez kilka kolejnych dni chodziłem spać jako pierwszy w domu. Dawało mi to w pewien sposób gwarancję, że prześpię noc bez takich dziwnych akcji. trzy cztery lata temu miała miejsce kolejna sytuacja, tyle że tym razem nie był to chyba paraliż senny. Spałem u siostry w domu i obudziłem się w środku nocy. Po krótkiej chwili usłyszałem jakby zza okna taką melodyjkę dla dzieci. Wiecie, coś w stylu tych takich karuzel, które wiesza się nad łóżeczkami dzieci. Trwało to dobre kilka minut, po czym uznałem, że to pewnie u sąsiadów. Chociaż dopiero rano sobie uświadomiłem, że było to na tyle głośno słyszalne, że musieliby stać z tym łóżeczkiem tuż pod naszym oknem. W każdym razie rano jak doszło do mnie, że coś było z tym nie tak, powiedziałem to ze śmiechem siostrze. A ta powiedziała, że ich sąsiadów nie ma już od tygodnia w domu, bo pojechali na urlop.
Dziękuję, że zechciałeś podzielić się z nami swoimi przeżyciami, Olek. Koniecznie odwiedźcie jego kanał, na którym pojawiają się odcinki odnośnie filmów i seriali. Naprawdę warto. Nie zapomnijcie również ocenić tego materiału. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.